Cześć wszystkim, dzisiaj poranna rutyna. Zaczynamy od, sta, żebym wstała. Ubieram na chwilę to, biorę ręcznik, bo idziemy pod prysznic. Tutaj zawsze musimy to pozbierać, nie wiem dlaczego to cały czas jest. Ubieramy się ręcznik, wchodzimy pod prysznic, dajemy żel, spłukujemy go na włosy i czekamy, aż wszystko się spłucze. Potem ubieramy się znowu, rozczesujemy włosy, suszymy je. Taką ładną, więc musimy walczyć z suszarką. Suszymy je. W tym czasie próbujemy jakiś wymyślić przepis. Mamy hamburgera. No i na deser jest szklaneczka mleka. Też będzie. I sałatka. Tofu z cukrem też będzie. A więc prostujemy włosy. Nakładamy balsamik. Umyjemy ręce. Psikamy sprayem. Dajemy na zęby pastę. Zaraz będzie to sprzątane. Szczotka. Szczotka, pasta. Myjemy. Patrzymy w lustrze. Spłukujemy. Wywalamy zawsze coś na ziemię. Teraz jak zawsze trzeba posprzątać. Wczoraj zapomniałam. Podczas wieczornej rutyny odkładamy ręcznik. Czekajcie. O, dobrze. No jak zawsze muszę to zrobić. Akurat się przebiorę po jakąś kurteczkę, bo jest zimno w moim domu, bo nie zapłaciłam za ogrzewanie. Ubieramy kartkę, bierzemy różdżkę, ubieramy okularysy i idziemy na obiad. Znaczy na śniadanie.
Oczywiście muszę nam przeszkodzić, odbieramy telefon. Idziemy rozmawiać do łazienki. Porozmawia. Zawsze o tej porze nam dzwonią z pracy i się pytają, kiedy przyjdziemy. Najpierw jemy hamburgera, potem jemy to, to i na popitkę idziemy wypić to. Wypiliśmy. Idę przybrać fartuch się. No i zwołujemy osoby z pracy. Będą pomogli to znieść. Albo nie, wykorzystamy głowę. Spotkamy się w pracy, tylko ściągnę okulary, bo do pracy nie wypada nosić takich okularów. Podlewamy siebie. No i oczywiście jemy. Spotkamy się w pracy. Albo może... Kurde. Spotkajmy się w pracy, bo ja tu niszczę. Wchodzimy do pracy oczywiście. No i krzyczymy na pracowników, dlaczego się spóźnili. Oczywiście z tymi pracownikami mo-, w, mo-, w moim właśnie piekarni są takie dziewczyny, które były na początku na śmietnisku, no ale im pomogłam. No i znalazłam im domy. Tu jest krampet. Krampeciaki. Mój klejnot. Widziałyście coś? Nie. No to dobrze. Dobra, zjemy to. Oczywiście robimy ciasto. No i dajemy temu biednemu kotowi coś zaraz przyniesiemy. A bułkę. Bo ten kot jest wszystkożerny. Unicornowy. Taki o. Cukier. O. Zjadł ten cukier. No jaki ten krampet głodny był. To ja go wygodziłam, czy co? Nieważne. Wyłożymy cukier. Żeby nie było dramy. Makaronik jeden też się przyda i wkładamy.
Chleby też, ale najpierw, jeżeli ktoś się zapomni, niech kliknie subskrypcję. Będę wdzięczna. Już zrobiliśmy ciasto, które mieliśmy zrobić. Chociaż jeszcze mamy jedno na specjalne zamówienie bogaczy. I tylko wypakuję zakupy, co robię codziennie, bo jakoś moi pracownicy zjadają pewnie jedzenie.